Dzień dobry, witam na moim kanale. No, jestem taka trochę chora, nie wiem jak to nazwać nawet. Nie no, chora chyba. To znaczy coś mi się zrobiło z okiem i tak od tygodnia było takie czerwone, miałam jak u nutrik czy królika. <laughs> I po prostu tragedia. I cały czas teraz coś z tą lewą stroną twarzy. I nie wiem, i tak generalnie, tak jak mam wrażenie, jakbym częściowo nie słyszała na jedno ucho. Jest takie dziwne uczucie, ja nie znoszę być na coś chora, w ogóle mam niski próg bólu, więc dużo bardziej przeżywam ból niż przeciętna osoba. No w każdym razie dzisiaj są Mikołajki, akurat w polskiej tradycji części Europy takie święto dla dzieci małych, średnich i dużych, więc z okazji tych Mikołajek, bo taką mam naprawdę refleksyjną naturę tam w tą zimę i w ogóle, to życzę, życzę Wam przede wszystkim słodyczy dużo, pysznych, takich jakie lubicie. No i życzę Wam, no, dla tych starszych dzieci jakieś dodatkowe fundusze, żeby na przykład właśnie kupić sobie kolejne słodycze. No. <laughs> No, ale mówię, mam taki nastrój refleksyjny, długo się zastanawiałam, o czym będzie ten film, bo tak się przeraziłam, że tak ostatnio nie puszczałam, to właśnie dlatego, że byłam chora i no mówię, nie widziałam i wczoraj pierwszy raz pojechałam gdzieś na rowerze, nie zabiłam się i nie zabiłam nikogo, więc jest już progres. <laughs> No, ale ta, tak właśnie jak jestem w takim nastroju refleksyjnym, co mi się naprawdę rzadko zdarza, to chciałam taki, no chciałam powiedzieć, że takie mam też nastroje, że to nie jest tak, że ja ciągle jestem a, keep smiling, bo ja nie udaję, jeżeli jestem optymistyczna, no to, to jestem, więc dzisiaj też jestem optymistyczna, <laughs> może tego nie widać, ale to nie jest tak, że siedzę i mówię, Boże, wszystko mnie boli. No jeszcze do tego mam tu zawirowania, bo jestem w takiej sytuacji, w której nigdy nie byłam i jakoś muszę sobie z tym radzić. Jestem właściwie w dwóch sytuacjach, w których nigdy nie byłam i muszę sobie z tym radzić. Czyli właśnie jedna z nich to jest bycie za granicą, takie permanentne w sensie pracy też, tak, że to nie jest taka przyjemność jak w Indiach, gdzie jesteśmy w ashramie i sobie po prostu żyjemy, nie? I medytujemy i nas nic nie obchodzi i czasem pijemy jakąś kawę i albo jemy słodycze, słynne hinduskie słodycze, tylko po prostu się no, zapieprza.
No, patrzę na ten, na ten mój dąbek, bo to jest takie piękne drzewo. No, jeszcze dzisiaj pada, ale przynajmniej nie ma śniegu tu, gdzie mieszkam, więc jest dobrze, bo <laughs> ja nie mam butów zimowych, bo cały czas tak, no przyznaję się bez bicia, po prostu żyję tym kolejnym wyjazdem do Indii i cały czas obmyślam, e, kiedy kupię bilet do Indii z powrotem i to tak właściwie mm, takie, tak się przesuwa to wszystko. Ja podejrzewałam, że właśnie na, na święta będę w Indiach, a tu proszę jest tak, a nie inaczej, że znaczy może się wszystko jeszcze wydarzyć. No więc generalnie, żeby tak nie, nie było smutno tak <laughs> strasznie, to chcę powiedzieć to, co jest prawdą, czyli że wszystko się kończy. Wszystko się kończy, wszystko się zaczyna nowe. I nawet ten mój, to właśnie te problemy z uchem jakieś i z okiem, z zębami i w ogóle tam ze wszystkim, to, to się skończy i będzie nowe. Tutaj ta sytuacja właśnie, w której teraz jestem, ten kraj, w którym jestem, który nie jest moim ulubionym, to to się też skończy i polecę do Indii, albo polecę do Polski, albo polecę, nie wiem, do Chin. Też marzę o, o wylocie do Chin, zobaczeniu Chin, bo to jest taki naprawdę ciekawy kraj. A już koło Indii są Chiny, więc to już nie będzie tak daleko. <laughs> um, No i chcę Wam powiedzieć, że wszystko się kończy, więc kończy się też to, co jest takie niezbyt ciekawe. Może nie okropne, bo to nie, nie mam jakichś okropieństw, tak? Że nie wiem, no utnął mi nogę, albo, prawda, mieszkam pod mostem, <laughs> albo bije mnie mąż, czy coś takiego. Nie, nie ma takich sytuacji. Naprawdę ludzie mają okropne, okropne rzeczy. Teraz przeżywają, więc dla tych osób teraz mówię, które przeżywają takie okropne rzeczy, dużo <laughs> gorsze niż ja, albo też takie, no jak ja, mniej więcej podobne, to, że to się skończy, słuchajcie, to się skończy i zacznie się coś innego, bo nic nie trwa wiecznie. Nawet Z S S R upadło i, i, i po prostu i Hitler też, więc no, żyjemy dalej. Więc odczekajcie do tego momentu i trzeba mieć nadzieję i naprawdę to, to jest przydatne, ten optymizm w każdej sytuacji. A co ja jeszcze chcę powiedzieć? No ale oczywiście też to, co dobre, to <laughs> też się może skończyć, więc ci, którzy teraz mają górkę, to niech się zabezpieczą chociaż minimalnie na przyszłość. Jak mają pieniądze, kupią jakąś ziemię, czy nieruchomości, czy jakieś złoto, żeby nie było tak, że nagle Nie mają gdzie mieszkać, nie? No, bo przepuścili wszystko, więc to, to mówię, dobre <laughs> rzeczy też się kończą kiedyś tam, nie? No, więc dla tych, którzy są w takim nastroju refleksyjnym jak ja, nie martwcie się, będzie lepiej. Bóg was kocha, a jak nie Bóg, no to Matka <laughs> Boska, a jak nie Matka Boska, to przynajmniej Anioł Stróż, bo ja wierzę bezwzględnie, że każdy z nas ma anioła stróża. Może nie takiego, jak rysował Mrożek, <laughs> bo on rysował jakichś oprychów strasznych, jako anioły stróże. No, no Mrożek niezły był. Mrożek miał fajne poczucie humoru, takie trochę złośliwe, ale fajne. A trochę nie, no śmieszne takie. No w każdym razie, <clears throat> no, naprawdę coś tak ledwo słyszę. Się czuję, jakbym miała dziewięćdziesiąt lat. <laughs> No, ja zaraz wylezę, pójdę do sklepu, sobie coś kupię w Mikołajki, ale starałam się właśnie te słodycze już wybierać tak bardziej rozważnie, nie takie <coughs> gówno ostatnie, tylko już takie z większą ilością czekolady albo przynajmniej jakieś, żeby tam były owoce. No, tak, muszę się wspomóc, wspomóc moralnie, zdecydowanie. Dzisiaj... No, a to, co jeszcze polecam wszystkim właśnie, to, co mnie trzyma w pionie. Słuchajcie, to są medytacje. Jakiejkolwiek nie chcecie, bo medytacje ostatnio ktoś mi ciągle... Ludzie bardzo często <laughs> mylą medytację z religią i to jest strasznie wkurzające dla mnie, bo ja to muszę tłumaczyć. No ale właściwie skąd oni mają wiedzieć? No więc jeszcze raz powtarzam. Medytacja to jest po prostu odseparowanie się od umysłu i od naszych uczuć, od ciała. To po prostu powoduje, to jest po prostu jakaś technika, jakakolwiek sobie nie znajdziecie technikę. Tego jest pełno w internecie, w książkach, wszędzie, tak, u znajomych, wszędzie. To jest technika, która po prostu odcina nas od naszego programu wgranego kiedyś, od naszych emocji, od naszej przeszłości, od naszego myślenia ciągłego, bo nasz umysł kocha być właśnie zdołowany, narzekający, no to jest ego normalnie, no więc no, czego my oczekujemy? No, jesteśmy do tego jakby przystosowani, szczególnie w Europie, gdzie było ciężko, były wojny i tak dalej. Ja ostatnio w ogóle byłam przerażona, bo się dowiedziałam, że Polac, Polska jest najbardziej straumatyzowanym narodem świata. I tak byłam w szoku ciężkim, bo ja się bardzo identyfikuję akurat z Polską, no bo się urodziłam, tak, w Warszawie, w Polsce, moi rodzice byli Polakami, dziadkowie i tak dalej. Więc yy, no, szkoda, żebym się czuła innego narodowości, nie wiem, na przykład Austriaczką. Ale naprawdę byłam z tym zszokowana, ale coś w tym jest.
I my rzeczywiście mamy gdzieś mentalnie, czy w pamięci genetycznej tej komórkowej tą przeszłość, te, te wszystkie zabory, wojny i tak dalej. I że nas ciągle gdzieś gonili, mordowali, zabierali nasze złoto i nasze złoto jest w tych wszystkich państwach ościennych, które nas tam nagrabiły u nas. No w każdym razie chcę powiedzieć, że medytacja nie ma nic wspólnego z religią, czyli medytują muzułmanie, medytują w tych wszystkich ashramach w Indiach, medytują Hindusi, medytują buddyści, medytują katolicy, to nie ma, medytują ateiści. Medytacja nie ma nic wspólnego z religią, może ją robić każdy, bez względu na religię, albo jeżeli nawet nie ma religii i w ogóle nie wierzy w Boga, też może medytować, bo to jest związane z nami, a nie z żadnym Bogiem. No, to powiedziałam to, więc to mnie trzyma w pionie i muszę Wam powiedzieć, że rzeczywiście polecam to każdemu. Możecie mieć nawet prostą medytację, która polega na tym, że widzicie księżyc, powiedzmy w kolorze pomarańczowym. I ten księżyc powoli się zbliża, wy go łykacie, połykacie, on przychodzi do waszego żołądka, potem wraca, wypluwacie i znowu się pojawia na niebie. No i staracie się to robić bardzo wolno wszystko, tak? Czyli że powoli się zbliża ten księżyc, powoli przepływa w waszym żołądku. I ta medytacja, w ogóle wszystkie medytacje, one chcą, żeby polega to na tym, że wy się skupiacie na jakiejś jednej rzeczy i w związku z tym, że się skupiacie tylko na tym, wyłączacie umysł. I to jest właśnie o to <laughs> chodzi w medytacji. Jak jeszcze raz usłyszę, że to no nie, ja jestem tam muzułmaninem albo jestem katoliczką i, i to nie medytuję, ja nie chcę być w swojej sekcie, to mnie szlag trafi. Naprawdę kogoś, nie wiem, zrobię coś komuś. No to znaczy, że jestem chora, bo taka jestem rozdrażniona. Ale ostatnio znowu coś takiego usłyszałam, po prostu ręce opadają, że ludzie są tak kurwa nieświadomi potwornie. No ale ja musiałam rzeczywiście w poprzednich wcieleniach coś nadrobić, bo no dla mnie to jest po prostu oczywiste i ja nie wiem, no mi przychodzi to wszystko łatwo. W każdym razie polecam tą medytację, bo rzeczywiście, szczególnie jak mam takie doły, czy właśnie straciliśmy pracę, rozstaliśmy się, to to bardzo, bardzo pomaga, trzyma nas w pionie i my nie myślimy o tym non-stop. Czyli na przykład teraz, jak ja mam jakieś tam rozliczne no problemy, można nazwać problemami, takie sytuacje, gdzie muszę coś, no zastanowić się, co dalej, tak, to wtedy ta medytacja pomaga. Bardzo, bardzo, bardzo. Ja oczywiście robię, przypomnę, codziennie dwie medytacje.
Every day, codziennie, codziennie, codziennie. I nie ma, to jest pierwsza rzecz, którą robię i nie ma siły, żebym ja tego nie robiła, bo ja to robię dla siebie. I nie robię tego dla kogoś. Dla taty, dla guru, dla znajomych. <laughs> Ja mam to w dupie, ja to robię dla siebie. Dlatego, że ja chcę pójść dalej, tak? Ja chcę pójść dalej, ja chcę wykasować ten stary program i chcę iść na tej ścieżce do, do oświecenia, do wyzwolenia, tak? Kiedy dojdę, to już nieważne w którym wcieleniu, ale idę przynajmniej, idę w tym kierunku, więc to już jest progres. A poza tym to mi naprawdę bardzo pomaga właśnie, czy nawet z tymi problemami zdrowotnymi, które mam ostatnio, które na pewno nie są przypadkowe, bo ja żrę straszne jedzenie i no i nie dbam o siebie generalnie, bo zawsze jest coś, albo wie, ja nie jestem jakaś taka, że lecę do lekarza natychmiast, z każdym tyle już przerobiłam lekarzy, że mam tego po prostu dosyć, tych wszystkich szpitali i tak dalej. I z zasady nie wierzę lekarzom, wierzę w tradycyjne tysiącletnie metody, czyli ajurwedę albo chińską medycynę, czy typu akupunktura, no, czy hawajską, nieważne. No w każdym razie mam nadzieję, że to nie był jakiś strasznie smutny materiał, ale Mikołajki, więc tak, więc wszystkiego naj, naj, naj jeszcze raz Mikołajki i pamiętajcie, że wszystko się kończy. No i mówię, znajdźcie sobie jakąś medytację, nawet dziesięć minut i sobie zróbcie i zobaczcie, jak się dobrze poczujecie pod tym. <laughs> No, na razie.